Résidence Plagne Lauze. Urlop w La Plagne. Przytulna rezydencja Plagne Lauze to kompleks złożony z wielu budynków typu chalet położonych w części miejscowości Plagne 1800, około 300 metrów od wyciągów narciarskich. Przystanek bezpłatnego autobusu dla narciarzy jest oddalony tylko o kilka minut drogi od obiektu. W dniu przyjazdu należy zgłosić się w nowoczesnym holu budynku. Tutaj czekają na Państwa wszystkie niezbędne informacje dotyczące zakwaterowania. Wyremontowane studia i apartamenty posiadają łazienkę z oddzielnym WC oraz w pełni wyposażoną niszę kuchenną ze zmywarką do naczyń i kuchenką mikrofalową. Bielizna pościelowa jest zawarta w cenie wycieczki. W obiekcie znajduje się również restauracja z barem sportowym otwarta do godziny 18. Hala gier obok recepcji, wyposażona m.in. w PlayStation i piłkarzyki, to gwarancja dobrej zabawy. Niecodziennym rozwiązaniem są tutaj małe okienka, przez które można zajrzeć bezpośrednio do basenu. Obszerna strefa wellness to gwarancja udanego wypoczynku po dniu na nartach. Korzystanie z sauny, strefy relaksacyjnej oraz podgrzewanego basenu na wolnym powietrzu jest zawarte w cenie wycieczki. W ten sposób mogą Państwo zebrać energię na nocną zabawę w La Plagne. Zapraszamy na perfekcyjny urlop we Francji.